Dzień dobry, dzień dobry. Dziewczyny, chłopaki. Ja tu przychodzę do Was, tak sobie tutaj wpięłam mikrofon, żeby było mnie dobrze słychać, bo jesteście dzisiaj troszeczkę dalej. Mam tutaj kawkę i tak sobie pomyślałam, że tutaj w takiej totalnie luzackiej scenerii z laleczką, którą Antosia dostała w nagrodę za dzielnego pacjenta właśnie u dentysty. Pomyślałam, że w tej scenerii opowiem dzisiaj, co będziemy dobrego i smacznego robić w kolejnym odcinku z serii kulinarnej. Jeszcze się intensywnie, dziewczyny, chłopaki, zastanawiam nad tytułem. Byłabym wdzięczna, być może, o, zrobimy sobie tutaj taki szybki konkursik. Proszę mi tutaj w komentarzu zostawić propozycję tytułu na tą serię, bo mam ogromny dylemat, a chciałabym, żeby to była taka stała seria, która co jakiś czas będzie się właśnie pojawiać. Natomiast chciałabym, żeby tytuł był bardzo właśnie taki bardziej kulinarny. I tak sobie pomyślałam, że zrobimy taki konkurs i osoba, która zwycięży, ten komentarz, który zwycięży, czyli tytuł serii, zostanie przeze mnie nagrodzony nagrodą niespodzianką. O, tak sobie teraz pomyślałam na totalnym spontanie, więc w komentarzu możecie napisać propozycję na tytuł serii. Oczywiście możecie zostawiać, jedna osoba może zostawić naprawdę kilka dobrych propozycji, więc myślę, że tutaj będzie coś ciekawego. I dodatkowo tylko dodam, że osoba, która zwycięży, komentarz zwycięski, w niespodziance znajdzie też coś oczywiście do jedzenia. Dobra, więc kawusia, łyczek kawki i już Wam pokażę, co dobrego dla Was dzisiaj przygotowałam. Dobra, zaczniemy może, dziewczyny, od dziewczyny, chłopaki, od sałatki. Od sałatki, którą, o matko, uwielbiam. Jeżeli jesteście fankami, fanami sałatek, tak jak ja, i sałatek na przykład właśnie ze śledziem, to musicie koniecznie spróbować tą sałatkę z tego względu, że ona jest przede wszystkim bardzo chrupiąca, bardzo soczysta, ani grama majonezu. Do tej sałatki potrzebujemy ziemniaki, jabłka, oczywiście filety śledziowe uprzednio umoczone w zimnej wodzie, czerwona cebula, kukurydza, bardzo ważne, ogórek kiszony, nie korniszony, nie konserwowy, kiszony ogórek, duża ilość natki pietruszki, koperku, w zależności od tego, czy po prostu mam, to ją dorzucam, i jogurt grecki, jogurt. To jest nasza taka, powiedziałabym, zalewajka. Nie używamy ani grama właśnie majonezu, żeby ta sałatka była taka, wiecie, fajna, no nie taka ciężka, nie ciężkostrawna. Oczywiście soli już nie dajemy, z tego względu, że śledzie są dosyć mocno solone, tylko pieprz. Wszystko pięknie szatkujemy, kroimy. Ziemniaki oczywiście wcześniej troszeczkę trzeba podgotować, żeby nie były surowe. I tak przygotowaną sałatkę, słuchajcie, ja mogę jeść cały czas. I taka ciekawostka, muszę Wam powiedzieć, że tą wielkość, którą za chwileczkę zobaczycie, tą sałatkę, to praktycznie ja zjadłam całą tą miskę. Mój Staszek może zjadł ze 2-3 porcje takie właśnie na talerzyku, resztę zjadłam ja. Jak lubicie właśnie takie chrupiące, fajne sałatki, to myślę, że ta sałatka Wam bardzo posmakuje. No dobra, kolejną propozycją jest obiad. Tym razem postawiłam na zapiekankę, z którą wyczyściłam praktycznie lodówkę. Jak nie macie pomysłu na obiad i jak macie na przykład dużo jakichś resztek, powiedziałabym, w lodówce, to bardzo fajnym pomysłem jest zrobienie właśnie zapiekanki. I ja tutaj postawiłam oczywiście na gotowane wcześniej ziemniaki, trochę brokuła, kabanosy, które mi zostały i serki topione. Serki topione w tej formie, w tych plasterków właśnie zapakowanych w tą folię. One powodują, że zapiekanka nie będzie sucha, będzie fajna, taka lekko serowa. Oczywiście to danie nie należy do jakichś lżejszych, bo zobaczycie, że w tej zapiekance jest dosyć dużo sera. Układam oczywiście warstwami. Tam ziemniaczki posmarowałam sobie resztką tej takiej pasaty z serem, która jest bardzo dobra, którą Wam bardzo serdecznie polecam. Ją dostaniecie m.in. w Biedronce i w Lidlu. Także to jest bardzo dobra opcja na to, żeby te ziemniaki nie były takie suche. Oczywiście przyprawiamy według gustu i w tej zapiekance jest właśnie dosyć spora ilość sera, więc ten serek W plasterkach poukładany na ziemniaki, u góry jeszcze starty ser żółty, gouda wędzona, która bardzo fajny aromat dodaje i na górę jeszcze kuleczki mozzarelli. Więc widzicie, że to nie jest obiad lekki, natomiast bardzo pyszny, bardzo syty i ja dosyć często robię właśnie takie zapiekanki, kończąc lodówkę, wiecie, całość, sprzątając po prostu lodówkę. I dodatkowo do tego dorzuciłam jeszcze mieszankę sałat. Sałatka zawsze dobra i wskazana do takich ciężkich, no takich konkretniejszych obiadów dla zrównoważenia tego smaku. Ja uwielbiam mieszanki sałat, bardzo lubię, także kolejna propozycja na szybki obiad, szybką obiadokolację, zrobienie po prostu zapiekanki. Na dobrą sprawę do zapiekanki możecie dorzucić co tylko chcecie. Moją kolejną propozycją jest kremik. Tu tak samo robiłam porządki w lodówce i postanowiłam zrobić przepyszny krem. Krem tylko na bazie marchewki i pietruszki. Ugotowałam w takich kawałeczkach chyba ze 3-4 marchewki, 4 pietruszki. To wszystko doprawiłam delikatnie jakimiś ziołami z kostką rosołową. Tak, bez kostki rosołowej nie będzie, ponieważ jest to na dobrą sprawę taki warzywny krem, bo tam nie ma ani grama mięsa. Jak warzywka już są miękkie, oczywiście możecie dorzucić, dziewczyny, co tylko chcecie do takiego kremu, czy tam groszek, czy brukselkę, wedle upodobań. U mnie było to typowo marchewka, pietruszka i po tym jak warzywa były miękkie, dorzuciłam, słuchajcie, serek topiony. Duże takie opakowanie serka topionego, to była chyba mlekowita, czy mlekta, czy jak to tam się zwało, zwykły, najzwyklejszy. I ten serek topiony spowodował, że aromat tego Kremu był taki naprawdę bardzo delikatny, smaczny. Wiadomo, że to już jest troszeczkę z tym serkiem topionym troszkę tłustsze, natomiast naprawdę bardzo dobry. Do takich zup, kremów zachęcam Was, żebyście spróbowały właśnie dorzucić serek topiony. Jeszcze wcześniej do tego oczywiście dorzuciłam cebulę i czosnek obsmażoną na masełku, żeby miała taki fajny aromat. I jak warzywka były miękkie, wszystko blendujemy. Jak zauważycie, że na przykład jest za rzadki ten krem, bo na przykład dodałyście za mało warzyw, a za dużo wody, mąka ziemniaczana z wodą delikatnie, żeby tylko zagęścić ten krem. No i na to groszek ptysiowy, natka pietruszki i to było przepyszne. Także zupa krem z warzyw, serków topionych z groszkiem ptysiowym. Pyszne. No i słuchajcie, dzisiaj 4 propozycje. Czwarta moja propozycja to jest obfite, syte, pyszne śniadanie. To jest totalnie mój klimat śniadań. Ja słodkich śniadań nie lubię. Tak, nie, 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 niekoniecznie. Ja muszę zjeść konkretnie. I tym razem postawiłam, słuchajcie, na jajko sadzone. Jajko sadzone z bekonem, takim a la bekonem powiedzmy, bo obsmażyłam na masełku wcześniej suchą kiełbasę chyba drobiową. To była taka a la krakowska, wiecie o co chodzi. Delikatnie obsmażona, jajko sadzone z przyprawami. Ja zawsze takie jajko doprawiam solą, pieprzem, zioła prowansalskie i czerwona papryka słodka. Przepyszny aromat. Ja lubię, jak jajko nie jest tak do końca ścięte. No do tego właśnie ten boczuś, czy co tam chcecie, możecie kawałek swojej ulubionej wędlinki po prostu obsmażyć, mieszanki sałat, awokado, pychota. Ja uwielbiam takie urozmaicone śniadania, tak jak mówię, niesłodkie. Także takie śniadanie bardzo też smakowało mojemu Staszkowi, więc ono jest na tyle syte, bogate właśnie w tłuszcze, w węglowodany. I po takim śniadaniu, słuchajcie, jak ja sobie takie śniadanie zjem, to nie podjadam do obiadu. Dlatego właśnie cenię takie wysokotłuszczowe właśnie śniadania, bo jak był kiedyś czas, że jadłam na śniadanie owsianki, płatki i tak dalej, ale zaraz byłam głodna i zaraz podjadałam. Więc to jest moja opcja śniadań. Musi być konkretnie.
No dobra, kawki nie zdążyłam wypić. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, moje kulinarne propozycje Wam przypadły do gustu i coś dla siebie podpatrzycie. Koniecznie dajcie znać, czy z ostatniego filmiku kulinarnego coś próbowałyście. Ja będę starała się przemycać co jakiś czas właśnie te filmy z tej serii kulinarnej. Sama uwielbiam takie filmy oglądać. Także mam nadzieję, że Wam się ta seria spodoba. Pamiętajcie o konkursie. Zostawcie komentarz. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Życzę Wam wszystkim smacznego. Podejrzewam, że po tym filmie poszliście coś przekąsić. Ja zawsze tak mam, że jak oglądam tego typu filmy, idę do kuchni coś przekąsić. A teraz na samą myśl, bo jestem jeszcze bez śniadania, kończę pić kawę, idę zrobić śniadanie i zabieram się za obiad. A dzisiaj totalnie tradycyjny obiad, bo będę robiła takie ala nuggetsy z kurczaka w mące kukurydzianej, mizeria, ziemniaczki i zupa pomidorowa z wczorajszego rosołu. Klasyka. Uciekam. Zdrówko, trzymajcie się cieplutko, zdrowo, smacznego życzę i do zobaczenia.